Witam wszystkich. Nazywam się Martyna Czech. Posiadam brązowy pas w brazylijskim jiu-jitsu. Zainteresowanie do sportu walki mam od zawsze, gdy kibicowałam walce dobra ze złem we wszystkich filmach oraz bajkach. W Szkole Walki Drwala prowadzę zajęcia z brazylijskiego jiu-jitsu oraz mobility. Dodatkowo prowadzę również zajęcia dla dzieci w S W D Kids.
I po to też się, ja też po to przychodzę na watę, żeby się też tu psychicznie odprężyć i tego Wam też życzę. Dziękuję bardzo, sobie zostawię pamiąteczkę i będzie mnie to motywowało do dalszych zajęć. Jak będę już taka zmęczona, to sobie popatrzę i przyjdę uśmiechnięta na zajęcia.
Bardzo się cieszę, że doszło już do tej walki. Długo czekaliśmy na tą walkę. Kilka było odwołanych, przeciwniczki się wycofywały, było ciężko, ale już się nie mogę doczekać. Sama jestem bardzo ciekawa, jak będzie wyglądała moja forma i jak wygląda moja walka w stójce już w takiej prawdziwej walce, w takim prawdziwym zderzeniu. Sama chcę zobaczyć, gdzie jestem i, i jak to wszystko wygląda. Podziękować chciałam przede wszystkim moim trenerom, trenerowi Tomkowi Drwalowi oraz trenerowi Sławkowi Szamocie. Mocno wspierają. Oboje trenerzy bardzo mi tutaj pomogli w przygotowaniach. Trener Tomek, jeżeli chodzi o stójkę, trener Sławek, jeżeli chodzi o parter, bo brałam właśnie udział w obozie sportowym Bastionu, ponieważ przeciwniczka ma purpurowy pas w brazylijskim jiu-jitsu i bardzo dobrze ten parterze się zawija.
Martyna Czech rozpoczęła treningi brazylijskiego jiu-jitsu w Bastionie w roku dwa tysiące ósmym. Dzięki swojej ciężkiej pracy i talentowi osiągnęła bardzo wiele. Bierze udział w turniejach brazylijskiego jiu-jitsu w kimonach i bez kimon, praktycznie z każdych zawodów wracając z miejscami medalowymi, a wiele z nich wygrywając. Ma na swoim koncie również jedną walkę zawodową M M A z Izą Badurek, którą wygrała w rewelacyjnym stylu. Martyna jest świetną zawodniczką, bardzo cenioną instruktorką i lubianą koleżanką. W tamtym roku przeprowadziła się do Krakowa, ale nadal ze sobą współpracujemy i mam nadzieję, że nadchodzącą walkę M M A wygra co najmniej tak samo dobrze jak poprzednią. Wierzę, że dzięki swojemu talentowi i ciężkiej pracy Martyna jest w stanie wygrać z każdą przeciwniczką.
Bardzo chciałam podziękować również Piotrkowi Poniedziałkowi, który na chwilę obecną jest moim tarczownikiem i bardzo dużo wskazówek mi tutaj cennych daje i bardzo wiele błędów wychwytuje. Także dziękuję mu bardzo za to. Dodatkowo oczywiście wszystkim swoim sparring partnerom, przede wszystkim Agnieszce Niedźwiedź, która przyjeżdżała do mnie kawałek drogi i naprawdę zrobiła ze mną kawał dobrej roboty. Dziękuję jej za to.
Co trener może powiedzieć o swojej podopiecznej Martynie?
No, że ma debiut. <laughs> Walczy na li- i to dość poważny, bo walczy na zawodowej gali i jest przygotowana na tyle, na ile mieliśmy czasu, bo też dowiedzieliśmy się w miarę krótko i Martyna robi postępy i myślę, że wyjdzie zwycięsko z tego pojedynku.
A jaka jest Martyna na treningach?
No jak widać, zawsze jest w stu procentach skoncentrowana na tym, co robi. No, Martyna jest zawodniczką typowo brazylijskiego jiu-jitsu, więc cały czas pracujemy nad tym, żeby nauczyć jej dobrze boksować, kopać. I jak na tak krótki okres, jaki, jaki dotychczas okres treningowy, jaki żeśmy zrobili, to i tak są niezłe postępy, więc aż się boję myśleć, co będzie za pół roku.
Ale nie mogę również zapomnieć o chłopakach z klubu, którzy też cały czas tutaj dociążają, kiedy są potrzebni, to można na nich liczyć, czy jeżeli chodzi o zastępstwa, o dobre słowo i innego rodzaju rzeczy, których tutaj w stanie, nie jestem w stanie wymienić. Również Kamilowi Zawarskiemu, Kamilowi Wojciechowskiemu za wsparcie moje mentalne. No i wszystkim, mam nadzieję, tutaj też kibicom, mam nadzieję, że nikogo nie pominęłam. Dziękuję Wam bardzo za to, trzymajcie kciuki, bądźcie ze mną w tej walce, ta walka jest też dla Was.
Chciałam jeszcze bardzo mocno podziękować wszystkim swoim sponsorom. Każdy z nich dołożył cegiełkę do tego, abym mogła zarówno trenować, jak i teraz walczyć dla Państwa i się przed Wami pokazywać. Także bardzo duże podziękowania dla tych ludzi. Dziękuję.
Do zobaczenia.